Montaż rolety plisowanej Vegas Plisse. Montaż na oknie dachowym. Do montażu Vegas Plisse potrzebne będą roleta plisowana Vegas Plisse, dwa uchwyty Vegas Plisse, dwie prowadnice Vegas Plisse, cztery zaślepki prowadnic, cztery zestawy zatrzasków, 14 wkrętów, wkrętak krzyżakowy, nożyczki. Montaż uchwytów Vegas Plisse. Przed rozpoczęciem montażu Vegas Plisse na oknie przygotowujemy roletę plisowaną, mocując uchwyty. Mocujemy je poprzez nasunięcie oraz zakliknięcie na przygotowane mocowania. Montaż prowadnic Vegas Plisse. Montaż rozpoczynamy od założenia zaślepek na prowadnicę. Następnie przykładamy prowadnicę do okna tak, aby równo przylegała do brzegu ramy okiennej. Odpowiednio umiejscowioną prowadnicę Vegas Plisse przykręcamy wkrętami do ramy okiennej. Dla łatwiejszego i pewniejszego montażu otwory montażowe mogą być wcześniej nawiercone wiertłem FI2. Wybór odpowiedniego zatrzasku Vegas Plisse. Przykładając zestaw zatrzasków Vegas Plisse do ramy okiennej, wybieramy ten o pasującym kącie. Zatrzask Vegas Plisse musi być dobrany w taki sposób, aby mógł być zamontowany pod kątem prostym do szyby. Niepotrzebne zatrzaski wyrzucamy. Po dobraniu odpowiedniego zatrzasku przystępujemy do jego montażu. Każdy zatrzask Vegas Plisse wyposażony jest w dystans, który pozwoli na łatwe i szybkie ustalenie pozycji zatrzasku wobec prowadnicy. Zatrzask pozycjonujemy poprzez przyłożenie dystansu do prowadnicy w wyznaczonym miejscu. Odpowiednio umiejscowiony zatrzask Vegas Plisse przykręcamy wkrętami do ramy okiennej. Po przykręceniu zatrzasku Vegas Plisse do ramy okiennej dystans należy wyłamać. Po dobraniu i zamocowaniu zatrzasków przystępujemy do montażu rolety plisowanej Vegas Plisse. Na wcześniej zamocowane zatrzaski Vegas Plisse zaklikujemy mocowania. Podczas zaklikiwania mocowań należy upewnić się, że sznurki nie są splątane. Splątane sznurki mogą utrudnić pracę plisy.
Po zamontowaniu Vegas Plisse na oknie należy usunąć taśmę zabezpieczającą z rolety plisowanej. Tak przygotowana stylowa roleta plisowana Vegas Plisse jest gotowa, by cieszyć wzrok. Vegas Plisse. Więcej niż roleta.